W dzisiejszym programie spotkanie z żołnierzami Wojsk Obrony Terytorialnej. Zobaczmy, jak wyglądają pierwsze szkolenia podstawowe tego nowego rodzaju sił zbrojnych.
Przerwij ogień! Rozładuj!
W bazie Sił Powietrznych Kuwejtu odwiedzamy polski kontyngent wojskowy realizujący zadania w ramach międzynarodowej operacji Inherent Resolve. Uczestniczymy w podpisaniu umowy na dostawy samochodów ciężarowych Jelcz zakupionych przez MON m.in. dla powstających oddziałów obrony terytorialnej. Z początkiem maja ruszyły 16-dniowe szkolenia podstawowe dla kandydatów na żołnierzy obrony terytorialnej. Razem bierze w nich udział 400 ochotników z trzech utworzonych już brygad. W Zamościu mieliśmy okazję poznać terytorialsów z Brygady Lubelskiej, którzy przygotowują się do złożenia uroczystej przysięgi wojskowej.
Jestem tu 10 dni i nie spodziewałam się naprawdę, że w tak krótkim czasie jestem w stanie tyle się nauczyć, tyle poznać, tyle doświadczyć. Uważam, że to wszystko dzięki temu, że jesteśmy ochotnikami, bo ja i moi koledzy, koleżanki, my naprawdę chcemy tutaj być. I mamy szczęście, że trafiliśmy na naprawdę dobrze wyszkolonych ludzi. Instruktorzy i dowódcy, którzy nami się tutaj zajmują, mają naprawdę bogate doświadczenie, dużą wiedzę, umiejętności i co najważniejsze, w odpowiedni sposób nam to przekazują.
Zaczynamy od szkolenia podstawowego. Szkolenie będzie trwało przez rok, gdzie po roku będziemy szkolili już ich w konkretnych specjalnościach przeznaczonych do tego, do czego będą już wykorzystani w swoich plutonach, sekcjach, a dopiero po kolejnych 2 latach będziemy się szykowali do zgrywania plutonów, kompanii, batalionu.
Do kopu! Sektory! Gotowy! Gotowy! Gotowy!
Sekcja, raport!
Radzik, całe dwa magazynki!
Wojska terytorialne to nie tylko wojska służące do walki, wspierania wojsk operacyjnych w swoich rejonach odpowiedzialności, ale też pomoc dla lokalnych służb ratunkowych, ratowniczych w przypadku reagowania na sytuacje kryzysowe. Będziemy wspierali i zabezpieczali służby ratownicze, aby wszystko było dobrze zrealizowane, zapewnione i dostateczna pomoc dla lokalnej społeczności.
Mateusz, całe dwa magazynki.
Tomek, dwa magazynki cały.
Jarek, dwa magazynki cały.
Jako wieloletni członek organizacji proobronnej Legia Akademicka traktuję obronę terytorialną jako naturalną drogę rozwoju dla tych, którzy chcieliby się ćwiczyć, stać się przydatnym dla systemu obronności. Cieszy to, że instruktorzy to są praktycy. Oni każdą rzecz, którą pokazują, podpierają doświadczeniem bojowym. Z chwilą, kiedy słuchamy takich ludzi, mamy pewność, że trzeba tak robić, dlatego że to działa, że to zostało sprawdzone.
Zmiana! Naprzód! Do popiersia ognia!
Jestem Polką, jestem patriotką. Jak tylko dowiedziałam się, że jest możliwość wstąpienia do Wojsk Obrony Terytorialnej, nie zastanawiałam się ani chwili. Uważam, że każda Polka, każdy Polak, każdy obywatel, i dla którego ważne są sprawy kraju, dobro naszej ojczyzny, powinien być w jakiś sposób przygotowany, żeby w razie jakiegokolwiek niebezpieczeństwa stanąć w obronie ojczyzny.
Przerwij ogień! Rozładuj! Przejrzałem.
Specyfika działania żołnierzy Terytorialnej Służby Wojskowej będzie polegała na tym, że w przypadku konfliktu, wojny, żołnierze TSW, nasi terytorialsi, zostają na terenie zajętym przez przeciwnika. Wojska operacyjne opuszczą ten rejon, a my zostajemy i dalej prowadzimy swoje działania. I tym między innymi różnimy się od wojsk operacyjnych.
10, 9, 9, 9, 9.
Bardzo fajne jest to, że mamy tutaj tyle szkoleń, tak zróżnicowanych. My się zajmujemy się taktyką zieloną, czarną, praktycznie co drugi dzień mamy strzelania. I wydaje mi się, że no naprawdę w dobrym kierunku to idzie.
Potężny czas, który wykorzystujemy tutaj na szkolenie, ponad 12 godzin dziennie, wydaje mi się, że skutkuje tym, co będziemy mogli zobaczyć w przyszłości na kolejnych spotkaniach, w szkoleniach rotacyjnych, weekendowych.
Służba w Wojskach Obrony Terytorialnej jest dla mnie przede wszystkim spełnieniem marzeń o możliwości noszenia munduru, o możliwości spełnienia tego obowiązku, który kiedyś spełnili ci, którzy walczyli o naszą ojczyznę. Jest też dla mnie utwierdzeniem w jakimś sensie, że jeżeli chce się w pełni czuć obowiązek za naszą wspólną ojczyznę, za naszą wspólną sprawę, to trzeba umieć stanąć do obrony ojczyzny, jeżeli przyjdzie na to taka potrzeba.
Tworzenie Wojsk Obrony Terytorialnej to nie tylko szkolenie jej oddziałów. W czasie, gdy ochotnicy zjeżdżali na ćwiczenia do Zamościa, urzędnicy Inspektoratu Uzbrojenia MON w zakładach Jelcz podpisywali wart 400 milionów złotych kontrakt na dostawę 500 sztuk samochodów średniej ładowności i wysokiej mobilności. Część z nich trafi na wyposażenie nowo tworzonych oddziałów.
Myślę, że to kolejny milowy krok w rozwoju naszego zakładu, naszej spółki. Jest to historyczna data. Obok tych wcześniejszych kontraktów na auta 4x4 dla Armii Rzeczypospolitej Polskiej ten kontrakt jest na pewno na wyższej rentowności, choć negocjacje były bardzo trudne, bo śmialiśmy się, że najpierw dwa razy trzaskał drzwiami inspektorat, potem dwa razy trzaskaliśmy drzwiami my. Niemniej jednak na końcu się udało i jesteśmy dumni i zaszczyceni, że możemy dostarczać sprzęt do polskiej armii. Tym bardziej jest to ważne w 65-lecie istnienia naszych zakładów, że w dalszym ciągu jako spółka, jako zakład dysponujemy świetnym produktem i mamy honor dostarczać polski produkt dla polskiej armii. Jesteśmy z tego bardzo dumni.
Obecnie w Jelczu produkowane są samochody przeznaczone dla zastosowań w wojsku. Są to samochody specjalnie zaprojektowane do celów wojskowych, samochody dwu-, cztero- lub trzyosiowe. W samochodach montujemy kabiny załogowe, nieopancerzone i opancerzone. Samochody nasze są wykorzystywane w wielu programach modernizacyjnych wojska w zakresie przewozu ładunków, zabudowy sprzętu artyleryjskiego, urządzeń typu żurawie samochodowe, cysterny do przewozu wody, cysterny do przewozu paliwa. Na podwoziach Jelcz zostały wykonane pojazdy, które są używane w Nadbrzeżnym Dywizjonie Marynarki Wojennej. To są samochody wykonane na podstawie długoletniej współpracy z norweską firmą Kongsberg.
Chcę bardzo serdecznie podziękować Wam wszystkim, począwszy od prezesów, przez biuro konstrukcyjne, inżynierów, przez całą załogę za tak znakomity produkt, tak znakomitą pracę, tak świetnie realizowane zamówienia. Jesteście rzeczywiście, można by powiedzieć, perłą w koronie polskiego przemysłu obronnego. Nie tylko dotrzymujecie terminów, ale tworzycie perspektywy pozwalające zwiększyć zamówienia, a Polsce są wasze produkty bardzo, bardzo potrzebne. Wasz zakład pokazuje, że polski pracownik, polscy inżynierowie, polscy menadżerowie są w stanie zbudować właśnie taki przemysł, który zagwarantuje polskiej armii możliwość skutecznej obrony naszych granic.
Tak jak mówiłem, to jest kolejny krok w rozwoju, natomiast my moce produkcyjne mamy dużo większe, w związku z tym uważamy, że skoro wypełniamy z dumą zadanie, jakim jest dostawa sprzętu do polskiej armii, to jesteśmy w stanie przyjąć nowe kontrakty i takie możliwości produkcyjne jeszcze mamy.
Polskie kontyngenty wojskowe w Iraku, Afganistanie czy Kosowie. Te misje zagraniczne wszyscy kojarzymy z pierwszych stron gazet. Nie wszyscy jednak wiedzą, że polscy żołnierze wykonują ważne zadania na terenie Kuwejtu i Iraku. Polskie siły powietrzne po raz pierwszy od zakończenia II wojny światowej wykonują tam operacje rozpoznawcze w warunkach bojowych. O naszym udziale w operacji Inherent Resolve, czyli międzynarodowych działań na rzecz walki z tzw. Państwem Islamskim, opowiedzą nam stacjonujący w Kuwejcie polscy żołnierze.
Do podstawowych zadań polskiego kontyngentu wojskowego w Kuwejcie należy przede wszystkim rozpoznanie obrazowe nad terytorium Iraku w kontekście walki z ISIS. Zadania rozpoznawcze polegają przede wszystkim na fotografowaniu obiektów, które są przeznaczone oraz wyznaczone przez koalicję pod względem zagrożenia. Cele, które my dostajemy do rozpoznania, spływają z naszego nadrzędnego sztabu operacyjnego, Centrum Operacji Powietrznych, który jest umieszczony na terenie państwa Katar.
Samoloty wykonują loty 5-4 godzinne każdego dnia. Robimy to w warunkach bojowych. Mamy do czynienia z bardzo skomplikowaną sytuacją, zarówno na ziemi i w powietrzu. Także współpracujemy z różnymi platformami. Także zdarza się oczywiście, że w teatrze działań bojowych pojawiają się samoloty wojskowe, które nie należą do koalicjantów. Wszystko to powoduje, że wychodzimy z tej misji każdego dnia z coraz większym bagażem doświadczeń.
Jest bardzo duży, tak powiem, tłok w powietrzu. Specyficzna jest korespondencja. Każdy rejon zadań musimy dokładnie uzgodnić z nawigatorem, gdzie możemy przelecieć, na jakiej wysokości. Latamy na F-16 bloku 52+. Jest to maszyna jak najbardziej stworzona do takich misji. Przede wszystkim dlatego, że mamy możliwość tankowania w powietrzu. Latamy w konfiguracji, jeden samolot jest z zasobnikiem DB-110, który wykonuje zdjęcia. To są zdjęcia wykonywane z dość dużych wysokości, około 20-30 tysięcy stóp. I drugi samolot wykonuje nagranie poprzez system Targeting Pod. Jest to zasobnik, który w czasie rzeczywistym nagrywa, że tak powiem, zobrazowanie, film danego celu.
Nasz zasobnik jest dobrym zasobnikiem, dlatego że może wykonywać zobrazowania fotograficzne w dwóch pasmach, w paśmie widzialnym i w paśmie podczerwieni. Jesteśmy w stanie wykonywać zdjęcia z dużych wysokości i wykonywać zdjęcia z dalekich odległości. Wszystko oczywiście jest uzależnione od warunków atmosferycznych, od warunków pogodowych, niemniej jednak zasobnik ma dobre parametry i na tym teatrze działań sprawdza się bardzo dobrze.
Średnio po 50 godzinach lotu zasobnika jest on zdejmowany z samolotu, kierowany do warsztatu, który znajduje się w jednym z namiotów tutaj obsługowych, gdzie jest rozkręcany, szczegółowo przeglądany, elementy, które są zapylone, są czyszczone pędzelkiem, powietrzem, azotem, tak żeby po ponownym złożeniu żadnych śladów zapylania na zasobniku nie było.
Latamy nad terytorium wroga, jakim jest państwo islamskie. Oni działają na wyznaczonym obszarze na terenie Iraku. Wlatując tam, oczywiście jesteśmy narażeni na wszelkiego rodzaju ostrzał.
Funkcjonują całą masą uzbrojenia. Oczywiście są bardzo ograniczeni w sensie technicznym, technologicznym, jakościowo, prawda? Mówimy o zasięgach, parametrach. Natomiast oni są bardzo zdeterminowani, żeby zestrzelić samolot koalicji. To jest dla nich absolutny priorytet, absolutny priorytet.
Czujemy się bezpiecznie, ponieważ jest to samolot niezawodny, ale jeżeli by zdarzyła się sytuacja, gdzie byśmy się musieli katapultować na terenie wroga, wtedy mamy odpowiednie procedury do tego, mamy radiostację i wtedy wiemy, że będziemy odzyskani z terenu wroga.
Znajdujemy się na terenie bazy Al-Jaber, która jest lotniczą bazą Sił Powietrznych Kuwejtu. Niemniej jednak na terenie tej bazy są wydzielone miejsca do przebywania trzech sił koalicyjnych Armii Stanów Zjednoczonych, Sił Powietrznych Włoch oraz Sił Powietrznych Polski. Pośród różnych zabudowań na terenie tej bazy znajdują się pomieszczenia służbowe, gdzie wykonujemy swoje zadania, ale również takie, w których odpoczywamy, mieszkamy. Oprócz tego korzystamy z infrastruktury przygotowanej sportowej, tak jak właśnie pola do gier zespołowych, dwie siłownie. Możemy również uprawiać tutaj sporty wodne, ponieważ mamy basen.
Warunki nasze polowe kuwejckie, zaadoptowane troszeczkę na klimat nasz polski. Zapraszam bardzo serdecznie do środka. Pokażemy, jak mieszkamy. Naszym kolegom, żołnierzom. Proszę bardzo, nasz namiot. Spędzamy tutaj czas pozasłużbowy, każdy cząstkę własnego siebie, że tak powiem. Troszeczkę rodzinki, troszeczkę jakichś tam prywatnych rzeczy. Zapraszam dalej. Nasze łóżka. Jesteśmy zgraną ekipą, nie musimy robić żadnych, oddzielać się. Tak śpimy, odpoczywamy.
Zapraszam dalej. I tak jak mówiłem, każdy z nas chciał zaaklimatyzować się tutaj jak najbardziej po polsku. Nasze wynalazki ułatwiają dzień codzienny po pracy. Staramy się jak najbardziej wyluzować, odpocząć, nabrać siły do kolejnego dnia. Każdy dzień dla nas jest tutaj wyzwaniem, coś przynosi, coś nowego, ale jak widać, inwencja twórcza, że tak powiem, <laughs> jest ogromna. Nasze kuwejckie patenty, które pomagają nam w życiu codziennym. Robimy wszystko, żeby wyszło to jak najlepiej. Nasza lodóweczka, patent też typowo polski, czyli butelki po wodzie mineralnej połączone jedna w drugą włożone, połączone z rurą wentylacyjną. Mamy klimatyzacyjną, mamy lodóweczkę. Temperatura napoi około 16-17 stopni. Wystarczy.
Tu oczywiście trzeba sobie zdobyć zaufanie, to nie jest plac zabaw, szkółka niedzielna, prawda, także trzeba pokazać, że jest się wartościowym ogniwem całej tej machiny. Jest się tam, gdzie się powinno być, robi się to, co ma się zrobić i owoce misji są bardzo jasne, czytelne i posuwają całą machinę naprzód ku ostatecznej anihilacji Daesh.
Nasza praca jest ceniona. Mamy do czynienia wielokrotnie z kierowanymi pod naszymi adresem pochwałami, podziękowaniami kierowanymi szczególnie od zajmującego się organizacją naszej pracy, przydzielaniem nam zadań collection managera, który dosyć często przysyła nam mailowo podziękowania za dobrze wykonaną robotę. Zdarza się również, że dostajemy zadania, powiem w cudzysłowie, specjalne, takie, których po prostu inni nie są w stanie wykonać, albo byłaby to dla nich dosyć duża trudność. Polski kontyngent jest postrzegany jako ten, który sobie z tym poradzi.
Jestem z powrotem bezpieczny, także jestem zadowolony, aczkolwiek dzisiejsza misja trwająca około 6 godzin nie należała do najłatwiejszych. Nad Mosulem oraz nad Al-Kaimem dosyć gęsto, niemniej jednak myślę, że w dniu dzisiejszym cała misja przebiegła pozytywnie i wszyscy wykonali swoje zadania przewidziane na dzisiejszą noc. Zasobnik podwieszony na samolocie mojego kolegi wykonał wszystkie zdjęcia, także w tej chwili analitycy przystąpią do obróbki i mam nadzieję, że z sukcesem.